Kochani, jestem w Warszawie, a tu jak zwykle jakieś koncerty. Oglądajcie ze mną. Tam w tle jest e, kościół Świętej Anny, taki znany kościół. A tu jest Zamek Królewski, a tu jest kolumna Zygmunta.
Jeżeli kiedykolwiek wyzywano ciebie, wyśmiewano, atakowano, zrób krok. Jeżeli kiedykolwiek bito ciebie, zmuszano do robienia tego, czego nie chcesz, zrób krok. Jeżeli ignorowano ciebie, manipulowano tobą, zrób krok. Jeżeli kiedykolwiek wyzywałeś innych, wyśmiewałeś, zawstydzałeś, zrób krok. Jeżeli kiedykolwiek biłeś innych, zmuszałeś do robienia tego, czego nie chcą, zrób krok. Jeżeli ignorowałeś innych, manipulowałeś, pozostawiałeś ich samych w potrzebie, zrób krok. Przemoc jest związana z nierównowagą sił. Wyraźnie jedna osoba dominuje, a druga jej ulega. Dlatego tej drugiej trudno jest opuścić relację. Mechanizm przemocy ma w sobie wiele z uzależnienia. Siła, presja, powtarzający się cykl napięć, bezsilność. Pary funkcjonują latami w takim układzie.
Z agresji wychodzi się samemu. By wyjść z przemocy, potrzeba pomocy z zewnątrz.
No może nie będę całego ko- tego przedstawienia nagrywała, kochani.
Ani oprawca, ani ofiara nie są w stanie samodzielnie odetchnąć swój wpływ.
Dzieje się, obejrzę do końca i Wam opowiem dalej.